Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Mariusz Cysewski, jestem z Konfederacji Polski Niepodległej. Chciałbym Państwu zająć chwilę czasu za Państwa pozwoleniem. Otóż w tutejszym sądzie, w Sądzie Okręgowym w Gliwicach toczy się proces, jaki redakcja mojego pisma, pisma WolnyCzyn, pisma Konfederacji Polski Niepodległej obszaru piątego wytoczyła prezesowi Sądu Rejonowego w Tarnowskich Górach w związku z brakiem odpowiedzi na wnioski prasowe i wnioski o dostęp do informacji publicznej. Czyli po prostu no, wychodzi na to, że administracja sądów lekceważy prawo obywateli do informacji publicznej, nie informuje o swoich kluczowych działaniach, do czego wyraźnie obliguje, obligują prezesów sądów przepisy o dostępie do informacji publicznej. W każdym razie ten proces się tutaj zakończył dzisiaj. Zakończył się złożeniem wniosku o wyłączenie wszystkich sędziów Sądu Okręgowego w Gliwicach w związku z ich domniemanym brakiem niezależności, obiektywizmu w tej sprawie. O dalszych terminach rozpraw będziemy Państwa informować na naszych stronach internetowych. Proszę zajrzeć na stronę w w w kropka praworządność kropka com kropka p l bez polskich znaków lub na stronę redakcyjną Wolnego Czynu, czyli pisma tego, które jest powodem w w w kropka wolny czyn republika kropka p l. Tam będą informacje o dalszych terminach rozpraw. Zapraszamy wszystkich na te rozprawy. Naszym zdaniem jest to ważny proces, jest to proces precedensowy. Według naszej wiedzy nikt nie, nie wytacza procesów, nikt z dziennikarzy nie wytacza procesów przeciwko, przeciwko prezesom sądów w związku z takimi naruszeniami. Także będziemy Państwa na bieżąco informować o terminach rozpraw. Termin, terminy rozpraw będą na naszych stronach internetowych. Będzie tam omówienie tego, co się dzieje. Zapraszamy wszystkich. Będziemy też informować na ulotkach i plakatach, które będą w Gliwicach. Dziękuję bardzo.